Cześć, jestem Revest, a to jest Zagrajmy w Fable Blable. Fredka, włączyłaś mi stoper?
I hope this thing works. You need to release the soul from the mask and, well, your guess is as good as mine. Was that Thunder's soul? That's not exactly what I had in mind when I sent you to him. Anyway, we figured out the second inscription. It says, the heroine. I can't think of anyone who fits the description better than Scarlet Robe, your mother. There's always me, of course, but as you can see, I'm still alive, and I plan to stay that way. You'll have to pay her tomb in Oakvale another visit. I know this won't be easy, but Scarlet was always one to make sacrifices, remember?
No dobra. Mm, status bohatera, misje, obecne misje. Lub bądź zabij Bray Ross, by zdobyć jej duszę. Czyli ją. Ta? Dobra, zbufujemy się do walki z nią.
Well?
Dobra. Zabijamy tą babę. Okej. To, co umie się klonować! Jaka Naruto!
So what are you waiting for? Who's going to translate the inscriptions now? Have you thought of that?
Nie musi mi nikt czegoś translatować. Co ty jesteś? W Google wezmę i będzie translator. A nie będziesz mi translatować. Babo głupia. Mówię, do Google wezmę. Do Google wezmę. Do Google. Dobra.
You'll have to find me first.
You have to find me first.
Turncoat.
Dobra, to jest fake, ta jest fake. Ta jest fake, ta jest prawdziwa, dobra. Pik, pik. Pik. Nie będę zbierał jakichś bohaterów.
You might be stronger than me, but
Zabiłem Groma i teraz tą babę. Pyk. Pyk. Ja jestem najpotężniejszy. Cyk. Pyk.
Masz rację, Jack. Ale Jack mi tam tyle podpowiada, nie? Dobra.
If you can.
Hit me if you can. Nie wiem, któ- którą babą jesteś.
I should have known you'd turn on me in the end.
Ale... O, spodziewałem się. Wiu. I od plecków. Pyk. Pyk. I od plecków. Ciach. Dobra, niewiele jej zostało, więc... No mordo. No i po jej duszy.
Dear Briar Rose, always so trusting. It was a real pleasure watching her die. Her quest is complete. But how will you know what the last inscription says now? Ah, the oldest soul. Why, the Guildmaster would be a perfect choice, don't you think? Oh, I'm going to enjoy this.
Wuja idziemy zabić. Kurde bela. Dobra, gdzie jest wujo? Pewnie yy, wioska bohaterów, ta? No pewnie. Lecimy wuja zabić. Kurde bela.
Oh, welcome back, sir. This place has been a mess since you left. People...
It is unfortunate that you chose Briar's death. I shall journey to the shrine while you collect the final soul. The Bronze Gate.
Dobra, lecimy zabić wuja. O, chyba niedługo kończymy gierę. Bo już coś czuję, że to już jest finish.
I've got my eye on you. Stop there, hero! Do not come any closer!
Bo co mi zrobisz?
I'm warning you. This... Right, that's it! They'll be on.
Chłopie, ty nic nie jesteś w stanie zrobić. Taki strażniczku. Może byś zrobił na jakimś poziomie takim, jakbym bez, bez zbroi grał czy coś.
I still remember the night you were brought to us, my lad. I knew even then what great potential you had, what great things you would accomplish. Such a pity it has to end like this. Can't you see Jack is using you to destroy the guild? I can't allow you to do this. Guards!
Twoi straże ci raczej nic nie pomogą. Żołnierzyki. Zabij mistrza gildii i zabierz jego duszę.
Killing me will only help Jack. Think of what you're doing.
Dobra. Pik, pik. O, wzmacnia ich. Ciekawe. Pist. On też się pewnie niedługo zmęczy tym wzmacnianiem ich.
Don't worry about me. After all these years, is this how you...
No, zmęczył się. Pyk. No i co zrobisz, co?
God, kill him!
Panie Maze. Znaczy nie Maze, przepraszam. Wujo. Nie, zapomniałem, jak on ma na imię. Ja go będę wujo nazywał. Wypierdzielaj od nich. Wujo. Dobra.
You're making a terrible mistake.
Pik.
Think of what you're doing.
Dobra, załatwiamy go. Nasza matka nie byłaby szczęśliwa z tego, co robimy, ale gramy złym, jak już mówiłem.
Jack is our real enemy. We shouldn't be fighting amongst ourselves. When Maze betrayed me, I knew he was a coward. But you, you are the biggest disappointment of all. You have been given too much power, and it has corrupted you. But it isn't too late to turn back. Stop this now, and there is still hope for you, for all of us. Please, let me teleport you to the graveyard. Take Nostro's soul instead.
Zabijamy wuja. Dobra, gramy złym, nie lubię grać złym.
Very well, hero. Do your worst. I am no defenseless old man. I have powers that you can't begin to... Ah!
<laughs> Nie jestem... O, nie jestem starcem, mam moce, które... Kopa dostał między jajka ode mnie i wbił ten miecz i koniec. To niezły. To niezły chłop.
The Guildmaster's death was an unnecessary sacrifice, but now you have the final soul. You must return to the shrine.
Dobra, mam wszystkie dusze. Wracamy do tego. Która jest minuta? Okej, no to wracamy tutaj. Dajemy duszę.
I feel Jack's presence growing stronger. The stench of death is overpowering. You will do well to prepare yourself before facing him. The inscriptions indicate that only one hero may pass through the gate. You must face him alone. May death close his eyes to you. You're too late, little hero.
No.
Once more too late. Come to the Bronze Gate. We have unfinished business.
Mhm, no ale zginiesz, mordo. Dobra, idziemy go wykończyć. Para pa pa pam. Dobra, yy, ekwipunek, sprawdźmy, czy mamy fajne rzeczy. Eliksiry. Wieków woli, proszę bardzo. To lecimy. Szaleństwo Archonta. I to jest już ostatni, już na sto procent odcinek. Zobaczmy, jak będzie nam się walczyć z Jackiem.
Ah, here you are. It's been a long wait, but I knew you'd free me eventually. Yes, always the puppet. Don't you ever get tired of having your strings pulled? I am no mortal man. The gods and demons you fear and worship are as nothing to me.
Aha, Jack Rzeźnik jest smokiem. Ostateczna bitwa. Pam, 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 pam. Punk. Wzmocnionko. O, kamyczki lecą. Pist. Ym, nie wiem, dokąd poleciał. Ale gdzieś poleciał. Wracaj! Wracaj, Nel! Co do luja? Co on zro... Co? O! Jak ja mam z tym walczyć? Co? Tyle jedzenia zebrano przez grę, aż musiałem zużyć. Ja pierdzielę, co on zrobił? Ty chory pojebie.
Existed for millennia. You can't possibly comprehend what I am.
Dobra, mam szansę go uderzyć. Po mordzie.
Have you any idea how
Au. Dobra, trochę dostał. Dobra, tutaj są jakieś przydupasy.
everything you've ever done has been for nothing?
Yy. Ogień! Kulki ognia! Nie biją. Dobra, schowam się za tym, może mnie nie uderzy.
Don't you realize I never could have left this place without your help?
No fajnie, że Jack Rzeźnik ogarnął sobie bycie smokiem, nie? Wow. Dobra. Załatwiamy te jakieś potworki. Dupki. No halo, co to? Co to za spam? Mikstura zmartwychwstania, halo, proszę zadziałać. Dobra. Sama zadziałała. No halo, spamerze jeden, no. Widzisz, że ja nie mogę nic zrobić? Ty mi bijesz. Mamy w ogóle jeszcze jakieś miksturki? What the fuck z tym gościem? Co to za chłopiec? Jak ja nie wiem, czy ja dam mu radę.
Chłop gdzieś se poleciał i... O, jest tutaj. I znowu se poleciał. Uuu, nein. Tak, przez teksturki mnie bij. Masz rację. To jest bardzo dobry pomysł. Dzięki, gro. Złoto naprawdę mi się z potworów przyda. Masz rację. Masz cholerną rację, nie? Nie dam rady przecież. No i leci, zaraz z ognia dostanę. Albo i nie. Dobra, pół H P. Dobra. Co jest? Dobra, żyj. Jeden H P mam, ale jaja. Napiskaj go! Nie, jeden H P ma. Ja też mam jeden H P. Co się dzieje? <laughs> Ja mam jeden H P.
Mhm. No.
On ma jeden H P. Rozumiesz? O nie, halo. Naprawdę mam jeden H P. <laughs> Ale przyps, jak ja to zrobię? No nie, zabili mnie, ale żyję, bo mam miksturę wskrzeszenia jeszcze. Pamiętaj, Fredka. Rada od wuja Revesta. Fredka! Pamiętaj radę od wuja Revesta. Zachowuj miksturki yy, wskrzeszenia na ostatniego bossa.
Mhm.
The battle is not over yet. You must destroy the mask. Whatever you do, you must not wear it. Can you hear me?
Mamy teraz wybór, żeby odrzucić maskę lub ją założyć.
Cast the mask away.
A wiem, że tam jest dusza tego Jacka całego.
Listen to me. Destroy the mask, now! Destroy it!
I told you I could not be killed so easily, hero. <laughs>
Okej.
The dragon was slain, and yet a tremor ran through the world. Skies darkened, and every man, woman, and child in Albion succumbed to a petrified hush. The hero and Jack of Blades were one. What chaos and pain they would bring, none could say. Yet here our tale must end. And what happened to the guild and its heroes? That is a story for another time.
No i co? To by było tyle gry. Mega świetna opowieść, bardzo mi się podobała gierka. No i widzieliście złe zakończenie mm, naszego Fable. Graliśmy pod złego i zrobiliśmy złe zakończenie. Dajcie znać koniecznie, jak wam się seria podobała. Teraz będzie Gothic Ciemności Gorodota. Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, no i nie przedłużając mojego pitolenia, bajo i zapraszam was na następną serię. Trzymajcie się, cześć!